Cześć, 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 cześć! Dzień dobry, witam czołem. Które powitanie najbardziej Ci przypasowało, to wybierz specjalnie dla siebie. Jeśli jeszcze się nie znamy, nazywam się Justyna Horbacz i od kilku lat ubieram marki w słowa. Działam w szeroko pojętym marketingu w sieci, od takiej typowo internetowej produkcji tekstów, postów, grafik, relacji i wszystkiego, co tylko da się w sieci opublikować, aż po budowanie strategii komunikacji i tworzenie kampanii reklamowych i wszystkiego, co po tej drugiej stronie produkcyjnego lustra. Co tutaj robię? Razem z Biblioteką Miejską w Lęborku przygotowujemy cały cykl o tym, jak zbudować silną markę w sieci. Jedno nagranie, jeden filmik, jedno spotkanie już za nami. Dlatego dzisiaj przechodzimy do spotkania numer 2. O czym będzie dzisiaj? Ło, aż się zapowietrzyłam. Temat duży, obszerny, ale wcale nie zajmie nam sporo czasu. Uwaga, uwaga. Notatki jak zwykle. Kim jest Twój klient? Sprzedajecie coś w sieci? Ja na ten moment jako takiego produktu jeszcze nie, więc zdaje się, że klientów szukać no niespecjalnie, ale jeżeli klientów zamienić na odbiorców, odbiorców później można zamienić na klientów, więc tworzy się nam tutaj takie zamknięte koło i nieco za wiele wyszło, ale już wszystko wyjaśniam. Jeżeli zależy nam na tym, żeby wizerunek w sieci budować po coś, mieć z tego określone korzyści, robić to w określonym celu, no to nie robimy tego dla siebie. Robimy to zawsze dla kogoś. I tego kogoś właśnie dzisiaj będziemy określać. Jakiś czas temu trafiłam na metodologię Service Design, na Design Thinking i przepadłam. Totalnie. Jak tylko zagłębiłam się w Service Designowy Toolbox, zobaczyłam tam mnóstwo tych wszystkich możliwości, tych ćwiczeń, warsztatów, innych podobnych. Okej, do brzegu, bo dzisiaj strasznie odpływam. Chodzi o to, że Service Design w centrum stawia człowieka. Człowieka, jego potrzeby, problemy, to co lubi, to czego nie lubi i zarówno usługi, jak i produkty mają być przystosowane właśnie pod niego, dla niego i to ten człowiek jest istotą wszystkich działań. I do tego właśnie dzisiaj zmierzam. Przygotowując post, pisząc jakiś tekst, przygotowując grafikę, tworzymy ją no, nie dla siebie. Dla nas to jest jakaś forma wyrazu, oczywiście takie kreatywne wyżywanie się, ale docelowo tworzymy to po to, żeby ktoś to przeczytał, zobaczył, żeby jakoś na to zareagował. I tego ktośa dobrze poznać. Trudno jest to zrobić osobiście, trudno jest nawet dowiedzieć się, kim ten ktoś dokładnie jest i móc go coś zapytać i tak dalej. Wiecie, service design jest o tyle wspaniałe, że otwiera myślenie takie bardziej projektowe i to jest wszystko bardzo takie wizjonerskie, można nawet powiedzieć. I zaczynamy od tego, żeby określić, dla kogo tworzymy, do kogo chcemy dotrzeć. Przy ostatnim naszym spotkaniu, w ostatnim nagraniu mówiłam o grupie docelowej. I właśnie do tej grupy docelowej sprowadza się persona. Persona to jest nasz taki odbiorca idealny, osoba, dla której tworzymy, której na pewno się to spodoba, która może jest do nas podobna, a która z drugiej strony być może zupełnie nie jest do nas podobna, ale na pewno spodobają się jej nasze treści. Jak to zrobić? Zaczynamy od określenia na przykład płci, czy jest to kobieta, czy mężczyzna. Idąc dalej, wiek, lokalizacja, co ten ktoś lubi robić, czego nie lubi robić, aż do tego stopnia, jaki lubi kolor, jaki lubi jedzenie, jakie ma przyzwyczajenia, gdzie spędza wolny czas, jak spędza wolny czas, gdzie jeździ na wakacje, czy w ogóle jeździ na wakacje, docierając do tego, jakie ten ktoś ma problemy i jakie ten ktoś ma potrzeby. I z tego właśnie tworzy się persona. Dobrze, jeśli persona ma imię i nazwisko, oczywiście takie totalnie fikcyjne, zmyślone, albo jeżeli jest jakąś osobą wzorcową, znamy kogoś na przykład z naszego otoczenia, albo jakąś osobę znaną, która może być takim naszym wyznacznikiem i wokół tej osoby budujemy całą komunikację, ale budujemy też wszystkie treści, które tworzymy. No dobra, wymyśliliśmy, napisaliśmy, bo dobrze to jednak opisać, nie tylko wymyślić i tak się zastanowić, ale zostawić jakiś ślad na kartce. No i jeżeli mamy to zrobione, to co dalej? Zdaje się, że to jest trochę takie, wiecie, sztuka dla sztuki, nic z tego i tak nie będzie, jakkolwiek się to nam nie przyda, ale w momencie, kiedy dojdzie do jakichś decyzji, do konieczności podjęcia decyzji, no to możemy spojrzeć na ten temat, na dane zagadnienie właśnie przez pryzmat tej naszej persony, klienta czy też odbiorcy idealnego. A dzięki temu możemy się zastanowić, czy ten ktoś postąpiłby tak, czy inaczej. Czy wolałby pójść w tym, czy w innym kierunku. I dzięki temu takie działania będą dużo, dużo skuteczniejsze. Z drugiej strony zachowamy po prostu spójność, bo jeżeli będziemy tworzyć cały czas dla jednej tej samej osoby, która, tak jak ustaliliśmy, ma wszystkie te wyróżniki, które są bardzo precyzyjne, no to nie będzie mowy o jakichkolwiek rozjazdach. Nasza oferta, czy też nasz wizerunek w sieci będzie bardzo taki przejrzysty, jasny, klarowny, będzie wiadomo, do kogo chcemy dotrzeć, a dzięki temu zgromadzi się wokół nas grupa osób, które rzeczywiście są naszą grupą docelową. Zdaje się, że trochę to jest takie, wiecie, kręcenie się non-stop wokół tego samego, mówienie w kółko o tym samym, ale działając w sieci w pewnym momencie dojdziecie do tego, że wszystko to jest tak naprawdę kręceniem się wokół jednego tematu, tematu człowieka, osoby. Media społecznościowe, jak sama nazwa wskazuje, są społecznościowe. Społeczności tworzą ludzie. A przez to, że ludzie mają mnóstwo różnych osobowości i można do nich docierać zakręciłam się. Można do nich docierać na najróżniejsze sposoby, to właśnie ten sposób warto mieć tak bardzo dopracowany, bardzo doprecyzowany i dzięki temu będzie to zwyczajnie skuteczniejsze. Jeżeli jeszcze miałabym Wam coś tutaj dorzucić, to podrzucę ciekawą książkę. Kto lubi książki? Ja uwielbiam książki. Poradnik Design Thinking, czyli jak wykorzystać myślenie projektowe w biznesie. Bardzo Wam polecam tę książkę. Z jednej strony dlatego, że zdaje się, że będzie to widać w odbiciu lustrzanym, ale wrzuci się w komentarzu i nie będzie problemu z odczytaniem. Książka jest bardzo przyjazna. Jest w wyjątkowym formacie, bo to jest takie A4 w poziomie. Są schematy, są rysunki, są najróżniejsze wskazówki odnośnie tego, jak wyjść z pudełka, takiego myślowego pudełka, podejść nieco inaczej, a dzięki temu też wyróżnić się w sieci. Nie chodzi o to, żeby w internecie być dla każdego. Nie chodzi o to, żebyśmy się podobali każdemu. Chodzi o to, żebyśmy byli dla kogoś, żeby ta grupa docelowa, nasza persona była naprawdę ściśle określona i dzięki temu, zawężając swoje działania, damy im szansę na rozszerzenie się. Taki trochę paradoks, ale uwierzcie, że tak to działa. Okej, na dzisiaj chyba już skończyłam z tematem persony. Jeśli <laughs> pojawiłyby się jakieś wątpliwości, coś chcielibyście jeszcze wyjaśnić, albo może mielibyście jakiś temat do przedyskutowania, coś, o czym miałabym powiedzieć, wrzućcie w komentarzach, na pewno tematem się zajmiemy. Teraz już bardzo dziękuję Wam za uwagę, bardzo dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się, cześć!